Dzisiaj zabiorę Państwa do odlewni, gdzie będziemy robili odkuwkę suwadła do karabinu. No, wymyśliłem sobie, że mm, będziemy wykonywali, dostaliśmy cztery zlecenia, jedno na sto sztuk, drugie na sto, trzecie na dwieście i na pięćdziesiąt sztuk takiego suwadła i będziemy chcieli poddać to procesom wytwórczym, żeby takie, taką odkuwkę suwadła zrobić. Od strony takiej struktury produktu to wielkiego szału tutaj nie ma, bo tak naprawdę taka odkuwka składa się w zasadzie z pręta, który zostanie pocięty na tak zwane ucinki. No i będziemy to podgrzewali do temperatury tysiąc stopni, no i kuli w matrycach. Tutaj bardzo ważnym elementem, najdroższym tego procesu jest wytworzenie takiej matrycy, w której będziemy właśnie dokonywali procesu kucia na gorąco. No to ja sobie w takim razie zapuszczę takie zleconka. E, tutaj mam odpowiednio utworzone marszruty technologiczne, które będą odzwierciedlały cały ten proces. Za chwilkę to Państwu pokażę. E, już to pokazuję. Tutaj proces dobiega końca. O właśnie. I mam tutaj te cztery zlecenia. Zlecenie pierwsze, drugie, trzecie, czwarte. I od czego ten cały proces się zaczyna? Tutaj może wyłączę dymki. Proces zaczyna się od tego, że na pile cięte są te pręty na te ucinki. Następnie te ucinki są nagrzewane do temperatury tysiąc stopni i przekazywane do kucia na prasę bramową, gdzie jest tam właśnie matryca i następuje wstępne kucie. Później jest takie kucie już końcowe, w którym nadajemy ostateczny kształt. Następnie jest wstępny pomiar na stanowisku pracy, gdzie odpowiedni operator sprawdza, czy wymiary są zachowane. Następnie trzeba po tym procesie termicznym no, doprowadzić, włożyć do pieca taki materiał i odpuścić go. Po tym odpuszczeniu następuje gratowanie. Tutaj jest gratowanie strumieniowe i następnie trafia to do laboratorium. Sprawdzane są struktury materiału, sprawdzane są wymiary ostateczne, ale już takimi urządzeniami pomiarowymi o dużej dokładności. No i odkuwki gotowe. Więc proszę zobaczyć tutaj od strony harmonogramowania system korzystał dwie piły naraz, żeby zrównoleglić operację i ciąć tutaj te moje dwieście sztuk, sto sztuk, pięćdziesiąt i sto. Następnie sekwencyjnie nagrzewał to po dwadzieścia sztuk, czy nagrzewał po jednej sztuce i po dwudziestu sztukach przekazywał do kolejnej operacji kucia. Tu proszę zobaczyć, wymagana jest matryca w procesie kucia. Tak samo w kuciu końcowym wymagana jest ta matryca numer dwa. No i następnie jest pomiar, tutaj jest stanowisko pomiarowe, no i tu jest piec. No mogłem to inaczej pogrupować, bo proszę zobaczyć, że w tym piecu mam tak, pierwszą partię do odpuszczenia, drugą, trzecią i czwartą. Mógłbym zrobić troszeczkę inaczej. Mógłbym na przykład powiedzieć, że hmm, Zmieniłbym troszeczkę ten proces kucia tak, żeby był bardziej optymalny z poziomu wykorzystania pieca, ponieważ piec jest no tutaj urządzeniem dość kosztownym, jak chodzi o zużycie energii. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy wyjdzie to, to jest jakaś perspektywa. W tej chwili mamy taki harmonogram, a co by było, gdybym rozpoczął harmonogramowanie od tego pieca i wszystko od pieca poszłoby, zaharmonogramowałoby się automatycznie wstecz, a za piecem w przód. Czyli tak trochę jak w teorii ograniczeń, traktując, że jest to kosztowny zasób i załóżmy, że jest to wąskie gardło. Załóżmy, bo tak nie musi być. Więc ja sobie wejdę do tej operacji z piecem i tutaj powiem, że w tym miejscu następuje punkt podziału, gdzie system powie, to harmonogramujesz do przodu, a to harmonogramujesz... Aha, on pewnie tego nie zapisał akurat, dobrze. No i teraz spróbuję to zaharmonogramować w oparciu o nowe reguły i myślę, że ten nasz plan będzie wyglądał zgoła, zgoła. Aha, tu jeszcze, <clears throat> może jeszcze to cofnę, bo harmonogramując dzisiaj do tyłu, no to wyjdą, mogą mi wyjść daty wsteczne, bo jednak harmonogramowanie pieca się rozpocznie dzisiaj, tam się chyba dwudziestego rozpoczynało, to niech on sobie tutaj to dokończy. Ja mu to zrobię, czyli tutaj mamy do czynienia również z procesami wsadowymi. Powiedzmy, że to będzie sobota dwudziestego drugiego, że rozpocznę to harmonogramowanie i jeszcze raz to puszczę. Czyli moje układanie na piecu rozpocznie się od dwudziestego pierwszego. No dobrze, i tutaj sobie przejdę. Mogę sobie od razu horyzont w zasadzie zmienić, bo to będzie pewnie, no nie wiem, zróbmy, że może tak będzie, żebyśmy tam lepiej troszeczkę widzieli to. Dobrze, no tutaj są przeliczane zasoby wsadowe, tak jak Państwo widzicie, punkty podziału to już są bardzo skomplikowane algorytmy i proszę zobaczyć, na piecu, ponieważ jest to zasób wsadowy, potrafił mi tutaj skumulować, skumulować te wszystkie rzeczy, e, więc powiedział, od tego momentu harmonogramuję i w tym momencie przesyłamy to dalej. Tutaj również mógłbym, bo tu jest zasób wsadowy gratowania, ale musiałem operację oznaczyć, że to jest operacja wsadowa, mógłbym również i to zrównoleglić, ale tutaj uzbierałem wsad. No to jest zupełnie inny harmonogram, który otrzymałem. Jest on dłuższy, jak Państwo widzicie, zajmuje trochę więcej czasu niż ten pierwotny, ale jest to inna perspektywa. Jest to inna perspektywa tego samego. Tutaj mógłbym jeszcze y, spróbować tą operację również ustawić jako wsadową y, i, i, i powiedzieć mu, drogi halu, ponieważ używam tutaj oprogramowania hal A P S do harmonogramowania, a co ty mi teraz zaoferujesz w tym wszystkim? Czy uda ci się poukładać na operacji gratowania ten tutaj wsad?
No zobaczymy, co on nam tutaj zaproponuje. Tutaj jak widać te takie po dwadzieścia to jest nakładkowanie operacji. To mógł być jeden bloczek. Ja zrobiłem lepiej, żeby bardziej odzwierciedlać to, co się naprawdę dzieje na hali produkcyjnej, no i to, co jest w jakimś kontekście produkcji cztery zero. No hal tutaj nie bardzo potrafił mi to zgrupować, ale jeszcze dlatego nie potrafił mi zgrupować, ponieważ nie mam jednego parametru ustawionego. Tak jest i teraz pewnie już to będzie umiał zgrupować, więc dajmy mu szansę jeszcze raz, <clears throat> ponieważ na zasobach wsadowych, nie, nie na każdym, ale na większości zasobów wsadowych czas procesu jest stały, nie przemnaża się razy ilość sztuk. No i zobaczymy, co hal mi zaproponuje teraz. No ma zagwozdkę, zasób wsadowy po zasobie wsadowym, przedtem miał nakładkowanie w nakładkowaniu, bo tu ilość operacji jest nakładkowanych. Jeszcze do tego zasoby równoległe, więc ma się nad czym pocić. No i proszę bardzo, poukładał mi również gratowanie, czyli to, co wyjdzie z pieca, będzie również ustawione w wsad do gratowania. No a potem trafi już na badania laboratoryjne. No teraz skróciliśmy trochę czasu. To są inne perspektywy tego, co możemy oglądać. Jeżeli w Państwa kuźni widzielibyście zastosowanie takiego niezłego narzędzia, myślę, ja w ogóle uważam, że najlepszego narzędzia, to zapraszam do kontaktu. Możemy coś posymulować na Państwa danych. Dziękuję. Janusz Pieklik.